Cześć, tutaj Dawid z bloga dawid szachuje kropka p l. Postanowiłem, że nie dam Komodo spokoju e, i rozpocznę kolejną serię. Tym razem spróbuję zmierzyć się z Komodo, ale w ciemno. E, zobaczymy, do którego poziomu uda mi się dojść, kiedy nie będę widział tego, co się dzieje na szachownicy. E, ok, więc w pierwszej kolejności wyłączamy figurki, czyli wystarczy wejść w opcje i wybieramy figury na ślepo. Zapisz i w ten oto sposób figurki znikają. Wy będziecie widzieli na tej szachownicy obok mnie, co się dzieje na szachownicy, natomiast to, co ja widzę, to wy widzicie tak jakby pode mną. Ok, więc w takim razie standardowo zaczynam z Komodo jeden na dziesięć minut. Ok, dostałem tutaj czarne. Jeszcze tylko zdaje się muszę przestawić, żebyście wy odpowiednio widzieli. Ok, teraz wy już widzicie. No to ja zacznę tutaj tak bez specjalnych ceregieli, zajmuję centrum. Przeciwnik tutaj od razu podstawia mi gońca, to go sobie wezmę. Skoczek D dwa, nie wiem po co, więc wprowadzam gońca. Skoczek H trzy to już widzę po co, bo mi wisi, wisi hetman. No to ja tutaj zbiję na H trzy, przeciwnik A trzy zagrał. Eee, no nie wiem, o co chodzi. E, dobra, to chyba najprościej będzie wjechać hetmanem na E trzy i później na F dwa z matem, jeżeli dobrze wszystko zobaczyłem. Ok, hetman ucieka, żeby zrobić miejsce, e, miejsce królowi, ale to ja i tak sobie tutaj wjadę. Król odchodzi, zbiję sobie na G dwa, F cztery. No tego to się chyba nikt nie spodziewał. Mm, dobra, no to zabiorę. B trzy to się wrócę. A, dobra, wisi mi goniec, ale chyba tym gońcem się jakoś bardzo przejmował nie będę. Chociaż dobra, no nie ma sensu oddawać materiału, kiedy nie muszę, więc idę na E trzy. E, ok, i teraz już mogę zbić. Przeciwnik C trzy. No to ponownie mogę zbić. Przeciwnik ucieka. Ponownie tutaj szaszka daje. Mm, przeciwnik aż na B trzy. No to mogę zgarnąć na D dwa na pewno. A, pytanie, czy to będzie najlepsze. Bo tutaj tak wygląda, jakbym miał go zaraz zamatować. Mm, bo on na pewno na A dwa będzie się chciał schować.
Trochę szkoda, że ten goniec mi wisi, bo teraz wieża atakuje. E, dobra, to może zrobię tak najprościej jak się da i po prostu ucieknę. Okej, skoczek poszedł na F jeden, ale to teraz hetman przeciwnikowi wisi. Pytanie, czy tu jakiegoś mata nie ma szybciej. Jakiś hetman C cztery, król C dwa. No dobra, no to jak, jak, jak zdobędę hetmana, to się mat na pewno zaraz znajdzie. E, dobra, no to biję. A przeciwnik wieża A dwa, no tego się nikt nie spodziewał. Um. Aha, czekajcie, czy tu na D jeden mam szacha? Król... No dobra, no to cyk. Okej. Mm. No to teraz zdobywam, nie? Król A dwa. Kolejny szach. Hetman B trzy. I teraz hetman B dwa z matem. Yy, muszę przyznać, że ciężej się gra z tym Komodo szachy w ciemno niż z człowiekiem. Mimo że Komodo gra tu skrajnie głupio, ale gra skrajnie też niestandardowo. Jak się gra z żywym przeciwnikiem, no to jednak jakieś gra się takie standardowe te schematy i łatwiej przynajmniej mi jest tą pozycję sobie wyobrazić. A tutaj jak gra takie nie wiadomo co, to naprawdę trzeba się mocno, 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 mocno skupić. Dobra, no to lecimy w takim razie z poziomem numer dwa. Komodo, nie rankingowa, lecimy, graj. Ok, tutaj muszę tylko przestawić, żebyście widzieli. Cyk, a widzicie chyba. Dobra, to ja mam białe, zaczynam. Ok, to lecimy D cztery, przeciwnik F sześć. No już się zaczyna niestandardowo, przeciwnik B sześć. Eee, dobra, no to rozwinę gońca. Przeciwnik koń H sześć, to mu tu zbiję. Król F siedem, no nie, nie, nie podstawił mata. Aż tak głupi nie jest. To ja uciekam. Przeciwnik G sześć, to ja lecę H cztery. Przeciwnik A sześć, to ja lecę H pięć. Przeciwnik konik C sześć, to ja zbiję. Przeciwnik ewakuacja, to ja ponownie zbiję. Eee, gońcem czy wieżą? Zbijmy goń. A nie mogę gońcem. Nie no, jak to? Oj, czekajcie, coś, coś tu źle sobie wyobraziłem.
A jeny, ja zapomniałem, że ja mam pionka na E cztery. O rety, ja zapomniałem o tym pionku na E cztery, bo miałem taki pomysł, żeby zagrać E pięć i później to atakować i e, zapomniałem, że ja tego pomysłu jeszcze nie zrealizowałem. <laughs> No dobra, to mój błąd. O rety. <laughs> Ale, ale przeciwnik jest miły, postanowił, że mi nie będzie zabierał tej wieży. No dobra. E, Okej, to ja tu hetmana wprowadzę do akcji. Goniec G siedem, defensywa ze strony przeciwnika. E, no to cóż, ja atakuję dalej. Przeciwnik broni, to ja zaatakuję jeszcze mocniej. Skoczek B cztery. Przeciwnik udaje, że czymś grozi, ale ja go za ten czas tu zamatuję, gdyż biję. Przeciwnik ucieka i mat. O jeny, no to widzicie, to, to są takie błędy, mm, które mi się zdarzają przy szachach w ciemno. E, że z- zapomniałem o tym pionku na E cztery. Nie wiem czemu, ale w, w głowie mi się wydawało, że już to E pięć zagrałem, a zdecydowanie nie zagrałem. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że więcej takich głupich błędów nie będę popełniał. Bo no w, w tym przypadku to akurat ten Komodo grał bardzo, bardzo kiepsko, a z tymi wyższymi poziomami to już mogłoby zadecydować o wyniku partii. No to lecimy w takim razie. O, tutaj koń F trzy, czyli widzę, że już gramy bardziej z sensem. To ja w takim razie wrzucę tutaj G sześć. No przeciwnik B cztery bardzo agresywnie, ale to tylko woda na młyn. Ok, i skoczek H cztery, to zgarniam wieżę. E, przeciwnik goniec A trzy, no to ja się wycofam. Przeciwnik D cztery, to zagram E sześć. G trzy, przeciwnik się obronił, to ja rozwijam skoczka. Wieża G jeden, ok, to nie wiem, co miał poeta na myśli. Roszatka, przeciwnik koń C trzy. E, dobrze, no to tak, trzeba by na pewno dokończyć rozwój. No to D sześć, ok, dama D dwa. Nie, no tutaj nigdzie mi nie wpadnie, także to się chyba obawiać nie muszę. A, dobra, no to skoczek D siedem. No nie, dalej mi ten hetman nigdzie nie wpadnie, to atakujemy centrum w takim razie. No hetman B pięć, ale tutaj mam wszystko bronione, także ten hetman wygląda, że po prostu głupio tu poszedł. Mm. Hmm. No to cóż, mogę wziąć piona na pewno. Także chyba skorzystam z tego. Tak jeszcze sprawdzam, czy tu nic nie podstawiam, ale raczej nie. Hetman C cztery, no dobra, to jeszcze skoczek na C trzy był. Także jeszcze tego pana z C trzy zabiorę. Przeciwnik B pięć.
Mogę zbić z szachem? Bo król na jeden jeszcze był. Dobra. Więc wtrącę tu bić... A nie mogę. A, bo D cztery przeciwnik grał, przecież pionka nie ma na D dwa. O, jeny, jeny, jeny. Yy, dobra, no to w takim razie skoczkiem odejdę z atakiem na hetmana. Dobra, hetman ucieka. Bardzo bym chciał tego pionka do pola przemiany doprowadzić. Dobra, zacznijmy od pozbycia się skoczka z H cztery. Okej. I goniec C jeden. Mhm. Tak jakiś goniec E pięć? A trzy, no to zabiorę tego hetmana. Eee, Okej, bo tutaj już mi się zaczyna ta pozycja e, trochę mieszać, muszę przyznać. Dobra, ja mam pionka na C trzy, z którego z pewnością chciałbym skorzystać, ale on ma króla na E jeden i wieżę na G jeden, więc tutaj widły wchodzą. Bo G trzy on, nie, G cztery on grał wcześniej. Eee, pionka E na E cztery, czyli na F trzy jest dziura ewidentnie, z której mogę skorzystać. No dobra. A nie zagrał E cztery. O Jezu, podwaliłem skoczka, jak głupi. Ajajaj. No dobra, to tu już się muszę skupić. Ale teraz, dobra, powiedzmy, że to było poświęcenie, żeby otworzyć linię. Dobra, to skorzystajmy z tej linii. Nie, czekaj. On mi zbił. Ej, to co ja zbiłem na F cztery? Ja pionka zbiłem na F cztery? Mi się wydawało, że on hetmana tam ustawił. O Jezu, to tu już całkowicie... Całkowicie nie wiem, co się dzieje. No ale dobra, hetmana chyba mogę zdobyć. Nie, E dwa. Nie, no bo jak to było? Ja skoczka tutaj jakoś... Wydawało mi się, że jak skoczek B sześć zagrałem i zaatakowałem mu wtedy tego hetmana, to, to, że on, to, że on na F cztery uciekł. A on na E cztery uciekł. No to to trochę zmienia postać rzeczy. A nawet całkowicie. No dobra, to zaatakujmy delikwenta. On sobie uciekł. C dwa jeszcze nie chcę grać. Hmm, C dwa to król D dwa i jeszcze tu będzie pilnował. Dobra, to najpierw zagrajmy koń B cztery. Okej, zbił mi na D sześć. A to w sumie nawet fajnie, bo teraz wie, wieżą będę mógł tutaj wjechać.
Mm. Dobra, tylko zdecydowanie wisi mi teraz na B cztery. Ale mógłbym zagrać C dwa i po król D dwa właśnie wieża D osiem. Chyba. No dobra. A nie, on coś ma. On na C dwa miał pionka. Dobra, no to mogę zbić. O, rety. No to całkowicie jakoś mi się ta pozycja zamieszała w głowie. Finalnie udało mi się tu przeciwnika zamatować, ale nie pamiętam całkowicie tej pozycji. Jakoś, nie wiem, kompletnie, kompletnie mi się w pewnym momencie pomieszało. Z, z tym hetmanem na F cztery to bardziej, najbardziej się zdziwiłem, bo ja na sto procent byłem pewien, że przeciwnik zagrał hetman F cztery i ja po prostu mu tego hetmana zabrałem, a tu się okazuje, że, yy, że było całkowicie inaczej. To znaczy, o, jak był tutaj moment, o ten, że ja zagrałem koń B sześć i hetman E cztery, a nie wiem dlaczego mi się wydawało, że hetman F cztery poszło. Mi się cały czas wydawało, że hetman F cztery poszło i przecież po to zagrałem goniec E pięć. Bo właśnie byłem pewien, że tutaj zdobywam. <laughs> Dobra, to teraz to goniec F cztery wygląda naprawdę skrajnie głupio. O, red. No dobra, to spróbujmy, zobaczymy jak na kolejnym poziomie się uda. Bo tutaj póki co widzę, widzę, że to kiepsko idzie, ale no zobaczymy, może będzie lepiej. Może jak już będą takie bardziej normalne ustawienia, to wtedy łatwiej mi się to będzie grało, ale zobaczymy. Dobra, Komodo poziom czwarty w ciemno. E, Okej, E cztery. No to ja spróbuję tak. Mimo wszystko dalej nie, nie będę grał normalnych debiutów, bo w tych debiutach to mnie zawsze oszukuje. E, bo ja nie, nie wiem, czy on po prostu nie ma wgranej książki debiutowej. Zapewne ma. Mm, dobra, skoczek D dwa to już traci pierwszego piona. Wycofam się. Koniec E dwa, ok. Mm. No to zaatakujmy centrum. Goniec F jeden, no dobra. G trzy w porządku.
Eee, dobra, żebym właśnie po raz kolejny nie, za, nie zapomniał pozycji, to już będzie dobrze. Mm, dobra, jeżeli dobrze widzę, to goniec F pięć mogę. Skoczek E dwa i teraz to już mogę E trzy z atakiem na hetmana. No dobra, to wezmę tego hetmana. A cztery. To wezmę jeszcze na D dwa. Przeciwnik odbija, w porządku. I teraz mogę wpaść hetmanem do akcji. Zobaczymy, co przeciwnik zrobi. Ale nie, bo jak zagram hetman D trzy, to on konie F cztery ma i będę musiał tym hetmanem zmykać. Także nie bardzo mi się to widzi, a więc się rozwinę. Im więcej figur w akcji, tym zawsze lepiej. Ok, F cztery. Goniec E cztery to bije. Mm, no dobra, teraz już wpadnę, teraz konie F cztery nie ma. A na D jeden w ogóle mogłem chyba. No ale dobra, mniejsza o to. E, wieża H dwa to w takim razie zbiję. Wieża A trzy. No to szach. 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 I aż na H trzy przeciwnik zmyka. E, dobra, on tu ma na H cztery piona, to konie F dwa mogę. Cyk. Cyk. I teraz goniec F pięć. On F trzy. Bicie. Wieża A dwa po drugiej linii będzie chciał się bronić. To zróbmy tak. Szach. Goniec F trzy. Wieża B dwa. No to dziwne akurat. A, to szach. Szach. Bicie. Szach. I mat. Dobra, teraz, teraz jakoś to sprawniej poszło. Nie wiem, może się po prostu lepiej skupiłem, ale no w tej poprzedniej partii to naprawdę się wkurzyłem, bo tam w pewnym momencie robię jakieś widły, coś tam, a tu się okazuje, że po prostu głupio podwalam. E, dobra, także tu może się po prostu rozgrzałem już odpowiednio. E, no to zobaczmy, poziom piąty Komodo, czyli ranking sześćset. E, to już poważne szachy. E, Okej, mm, mamy początek od D cztery. Co tu można zagrać takiego dziwnego? Mm, dobra, zagrajmy H sześć po prostu. E, I zobaczymy, co tutaj on będzie próbował. No, w sumie tak zaczyna się dosyć normalnie. A póki co jeszcze nic nie podstawił. Tylko nie wiem dlaczego, ale te Komodo na początkowych poziomach bardzo szybko lubią hetmanem wkroczyć do akcji. Nie wiem dlaczego.
Ok, skoczek H cztery. Król D dwa. <laughs> Dobra, tego się nikt nie spodziewał. Ja lubię mieć roszadę zrobioną, więc robię. Król z powrotem na E jeden. To tak, żeby przypadkiem nie było roszady. Ok, tu zaczyna się podwalanka. To zacznijmy od wzięcia na E cztery. Przeciwnik król E dwa. No to weźmy jeszcze na C trzy. I teraz E pięć otwieramy centrum. Przeciwnik C cztery kontruje w centrum, proszę Państwa, ale zdaje się, że jemu wisi na H cztery, jeżeli dobrze kojarzę. Tak boję się trochę tym hetmanem wychodzić przedwcześnie, <laughs> żeby go nie podwalić. No ale dobra. Zdaje się, że skoczek za darmo. Ok, F trzy. Król tu stoi na E dwa, więc nie za dobrze. To ja wezmę w takim razie na D cztery, żeby tutaj wprowadzić wieżę. Dobra, król ucieka na D dwa. No mogę, zdaje się, na C trzy wybić. Ale nie chciałbym, żeby on królem tu gdzieś uciekał. Aha, nie, on nie może uciec, bo jeszcze gońca nie wyprowadził. Okej. Mhm. No dobra, to biorę na C trzy. A nie, a nie, on C cztery zagrał, a nie C trzy. Oret. E, no dobra, to hetman F cztery w takim razie. To chyba mogę zrobić. Okej, król D trzy. Aha, tylko teraz głupio trochę wszedłem, bo mi wisi hetman, ale mogę gońca na F pięć. Z matem. <laughs> No dobra, także król tutaj wpadł w tarapaty. No dobrze, także pierwsze, poziom, pierwsze pięć poziomów udało się ograć nawet w ciemno. Nie bez problemów, nie bez problemów, bo te partie są głupie, ale całkiem długie i tak mi jeszcze tak figury porozrzucane całkowicie, ciężko mi jest tę pozycję sobie po prostu wyobrazić. No dobrze, zobaczymy, jak mi pójdzie dalej. Także dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj kanał Chess kropka com Polska, aby dostać powiadomienie o kolejnych. Także dzięki za uwagę i na razie, cześć!